Stosunkowo niedawno gruchnęła wieść, że Prime Video planuje premierę Gąski, swojej pierwszej polskiej produkcji oryginalnej. I wzbudziło to niemały entuzjazm, bo okazało się, że za jej stworzeniem stoją twórcy zeszłorocznego Netflixowego hitu, czyli tysiąc sześćset siedemdziesiąt, a konkretnie Maciej Buchwald i Jakub Rużyłło. W dodatku w jednego z jej głównych bohaterów miał wcielić się Tomasz Kot. Dość naturalne było więc to, że produkcja ta będzie porównywana z hitem Netflixa. Jednak czy te porównania są jakkolwiek uprawnione i czy Gąska ma szansę powtórzyć sukces tysiąc sześćset siedemdziesiąt, czy okaże się czymś zupełnie innym? Na te i inne pytania spróbuję w tym materiale odpowiedzieć. Nowy serial od Prime Video opowiada o pracownikach osiedlowego supermarketu należącego do ogólnopolskiej sieciówki. Przed jego premierą zapowiadano, że będzie mocno nawiązywać do naszych polskich realiów, a chyba trudno wyobrazić sobie coś bardziej polskiego niż market, którego nazwa wywodzi się od sympatycznego zwierzątka. Tym razem nie od zielonego płaza czy dwukolorowego robaczka, a od tytułowej Gąski. Gąski, która jest moim zdaniem całkiem przyzwoitym, choć nie pozbawionym problemów serialem komediowym. Mimo tych problemów uważam jednak, że jest to pozycja, której zdecydowanie warto dać szansę. Przede wszystkim ze względu na obecnych tu bohaterów i relacje między nimi. Niestety nie wszystkich, o czym jeszcze potem wspomnę, ale najpierw chciałbym powiedzieć o tych, którzy pozytywnie mnie zaskoczyli. Jak choćby Januszu Chabiorze, którego kojarzymy raczej z ról rozmaitych oprychów. Tutaj wciela się jednak w Kazika, pracownika firmy ochroniarskiej Jastrząb Security, który odsiedział swoje, wyszedł na prostą i teraz dorabia sobie pracując w osiedlowym sklepie. Spodziewałem się, że będzie on sprowadzony do roli comic reliefu, ale w jego postaci jest zaskakująco dużo ciepła i głębi, które wychodzą na światło dzienne przede wszystkim na płaszczyźnie jego relacji z Lubą. Luba z kolei jest jak taka fajna ciocia, której zawsze możesz się wyżalić, a ona zrobi wszystko, żeby podnieść cię na duchu. Początkowo wydaje się dość niepozorna, ale jest w niej pewna poczciwość i życiowa mądrość. Tetiana Vashniewska ma naprawdę niesamowitą chemię z Chabiorem, a duet ten stanowi jeden z najmocniejszych punktów tego serialu. Zaraz obok postaci Domy, w którą wciela się absolutnie genialna Magdalena Koleśnik. Ta kierowniczka niższego szczebla, a zarazem pyskata dresiara, która nie da sobie wejść na głowę, wnosi do tego serialu masę życia, często będąc źródłem konfliktów. W niektórych odcinkach pełni ona wręcz rolę antagonistki i urasta do roli utrapienia naszej głównej bohaterki. Jest to zdecydowanie najbardziej wyrazista postać w tym serialu, a wcielająca się w nią aktorka odwaliła kawał naprawdę niesamowitej roboty. Ekipę uzupełnia Mateusz Urbaniec jako młody, fan teorii spiskowych, który ma o sobie niezwykle wysokie mniemanie, i Julia Rosnowska w roli pozytywnie nastawionej do życia i dość niefrasobliwej Magdy, która ma tendencję do nadmiernego dzielenia się intymnymi szczegółami ze swojego życia. I to by było niestety na tyle, jeśli chodzi o bohaterów, co do których mam jednoznacznie pozytywne odczucia. Niestety trochę zawiodła mnie postać Włodka.
Tomasz Kot na początku wypada trochę jak bardzo ugrzeczniony i średnio udany sobowtór znanego z amerykańskiego The Office Michaela Scotta. Z tą różnicą, że jego cechą dominującą jest miłość do wszystkiego co amerykańskie i przez przeważającą część sezonu wydaje się, że to jest w zasadzie jego jedyna cecha, nie licząc kręcenia lifestyle'owych porad i skłonności do gier słownych. Brakuje mu tej charyzmy, którą w tysiąc sześćset siedemdziesiąt miał w sobie Jan Paweł Adamczewski. Są to oczywiście dwie różne postaci, ale mimo wszystko nie spodziewałem się, że Włodek będzie aż tak bardzo nijaki. Sytuację zmienia trochę pojawienie się jego żony, Suzy, w którą wciela się Małgorzata Socha. Bardzo dobrze się z Tomaszem Kotem uzupełniają, a wraz z jej pojawieniem się postać Włodka dostaje trochę więcej miejsca i nabiera więcej charakteru. Cenię sobie też momenty, kiedy spod fasady tej jego amerykańskości wychodzi typowy polski Janusz. Jednak moim głównym problemem z Gąską jest postać głównej bohaterki, granej przez Aleksandrę Grabowską, a konkretnie to, że na początku trochę trudno ją polubić. Domyślam się, że taki był zamysł, ale odnoszę wrażenie, że twórcy odrobinę przesadzili, zwłaszcza w pierwszych odcinkach. Lena na tle pozostałych w większości całkiem sympatycznych bohaterów wypada dość niekorzystnie. Sam jej widok przywodzi na myśl pewnego internetowego klasyka.
A kto to przyszedł? Pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy, pogromca uśmiechów dzieci.
Ma do wszystkiego strasznie negatywne nastawienie i często bywa nadmiernie złośliwa, mimo że sytuacja nie zawsze wydaje się ją do tego prowokować. Wszystko to sprawia, że trochę ciężko zapałać do niej sympatią, a co za tym idzie kibicować jej w starciu z różnymi przeciwnościami losu, które napotyka na przestrzeni kolejnych epizodów. Lena dużo lepiej wypada, kiedy spojrzy się na nią przez pryzmat całego sezonu. Z tej perspektywy bardziej widać jej stopniową przemianę i drogę, którą przechodzi. Wraz z kolejnymi odcinkami bohaterka ta już jest trochę lepiej wyważona, ale niestety nie robi ona najlepszego pierwszego wrażenia. Nie jest to jednak jedyna postać, która stanowi problem. Dużo zarzucić można też Markowi, granemu przez Mikołaja Śliwę. Jego bohater pełni w tym serialu dość istotną rolę. Mam jednak wrażenie, że dostał on zdecydowanie najmniej miejsca. Wątek Marka dzieje się trochę zakulisowo, a on sam wydaje się najmniej zniuansowaną, czy wręcz najbardziej nudną ze wszystkich postaci. Rzeczy dzieją się bardziej dookoła niego niż z jego udziałem. I zapewne trochę wynika to z charakteru tej postaci, ale nie mogę oprzeć się wrażeniu, że był on w tej historii nie dlatego, że twórcy mieli na niego fajny pomysł, a przez to, że miał do spełnienia jakąś rolę. Wspomniane problemy z Leną i z innymi postaciami wydają się jednak wynikać nie z występów aktorskich, a ze scenariusza. Część z Was zapewne zdążyła zauważyć, że przy okazji większości moich zarzutów wobec tej produkcji używam słów początkowo albo na początku. Dzieje się tak nieprzypadkowo, ponieważ serial ten jest bardzo nierówny. Rzekłbym wręcz, że druga połowa sezonu jest o poziom lepsza od pierwszej, w związku z czym seans całości pozostawia widza ze sporym niedosytem. O ile widz w ogóle zobaczy całość, a nie zniechęci się po pierwszych odcinkach. Widać, że zarówno osoby, które ten serial pisały, jak i aktorzy Potrzebowali trochę czasu z tymi bohaterami, żeby ich w pełni poczuć. Jednym przyszło to łatwiej, a inni potrzebowali nieco więcej czasu. Zresztą mam wrażenie, że na podobną przypadłość cierpi większość seriali komediowych. W przypadku wielu produkcji ten pierwszy sezon służy temu, żeby dopiero odnaleźć swoją formułę. Najlepiej widoczne te poszukiwania są chyba przy okazji występów gościnnych. Tak się bowiem składa, że Lena, nasza główna bohaterka, w różnych sytuacjach wizualizuje sobie rozmaite postaci, powiedzmy, że z polskiej popkultury. Nie będę tutaj zdradzał, o kogo chodzi, powiem tylko, że tych występów gościnnych jest sporo i działają różnie. Czasem bardziej żenują, czasem bardziej śmieszą, będąc mocnym punktem odcinka. Początkowo nie byłem do nich przekonany. Ostatecznie jednak udało się większość z tych występów gościnnych wkomponować w całość na tyle sprawnie, że nie miałem poczucia sztuczności. No i trzeba też przyznać, że niektóre z nich stanowią całkiem udane comic reliefy. Dużo gagów ukrytych jest tutaj też nieco na drugim planie, w elementach scenografii, różnych sklepowych sloganach i nazwach. I bardzo przyjemnie jest to odkrywać w trakcie seansu, kiedy jednak przychodzi co do czego, ma się wrażenie, że twórcy trochę się hamują. Brakuje Gąsce tego pazura, za który tak wielu polubiło tysiąc sześćset siedemdziesiąt. Na papierze realia polskiego osiedlowego sklepu dają naprawdę ogromne pole do popisu. Wszystko to wydaje się jednak nadmiernie ugrzecznione, tak jakby twórcy sprawdzali, na ile mogą sobie pozwolić. Trochę jakby bali się, że pójście na całość odstraszy część widowni, a jak na mój gust mogłoby być tutaj naprawdę dużo bardziej absurdalnie, a widzowie by ten serial pokochali, tak jak pokochali tysiąc sześćset siedemdziesiąt. A skoro już przy tysiąc sześćset siedemdziesiąt jesteśmy, to tamten serial też przecież nie był pozbawiony wad. Powiedziałbym nawet, że momentami miał podobne problemy scenariuszowe co Gąska. W każdym z tych seriali są pewne niedopracowane wątki i postaci o niewykorzystanym potencjale. No i zdarza się, że żarty nie zawsze trafiają w cel. tysiąc sześćset siedemdziesiąt też potrzebował kilku odcinków, żeby na dobre się rozkręcić. Odnoszę jednak wrażenie, że przy okazji hitu Netflixa twórcy mieli trochę więcej odwagi, a my jako widzowie byliśmy w stanie wybaczyć tamtej produkcji nieco więcej, bo była czymś naprawdę świeżym. W końcu niewiele znajdziemy w polskim kinie komedii osadzonych w innych realiach niż współczesne. Jeśli natomiast chodzi o Gąskę, no to w sumie nie jest to nic szczególnie odkrywczego. Ta produkcja to klasyczny przedstawiciel workplace comedy. W przypadku obydwu tych seriali mamy do czynienia z ukazaniem polskich realiów w krzywym zwierciadle, jednak Gąska nie umożliwia widzowi spojrzenia na naszą rzeczywistość z takiej perspektywy jak tysiąc sześćset siedemdziesiąt. Rzekłbym wręcz, że jest zupełnie odwrotnie, no bo trudno wyobrazić sobie coś bliższego naszej codzienności niż sklep osiedlowy. Z tego powodu nie można było też oczekiwać, że pod kątem wizualnym serial ten będzie równie spektakularny co hit Netflixa. Mamy tu momentami całkiem kreatywne zdjęcia i naprawdę udaną scenografię, ale daleko im jednak do rozmachu tysiąc sześćset siedemdziesiąt. Nie można też pominąć faktu, że w przypadku Gąski ta poprzeczka była zawieszona zdecydowanie wyżej. Przede wszystkim ze względu na dotychczasowy dorobek jej twórców, ze szczególnym uwzględnieniem Macieja Buchwalda, Jakuba Rużyłło i Tomasza Kota. W przypadku tysiąc sześćset siedemdziesiąt przed jego premierą wiele osób spodziewało się, że będzie to spektakularna klapa, W związku z czym wymagania były niższe. Gąska to nie jest serial, który zmieni wasze życie, bo nie ma nawet takich ambicji. Jeśli jednak lubicie lekkie produkcje w duchu feel good movies, to powinien być to całkiem niezły wybór po ciężkim dniu w pracy albo na weekend. No i klasycznie, możliwe, że nie każdemu przypadnie do gustu obecny w tej produkcji humor, ale to już jest kwestia indywidualnych preferencji. Jeśli jednak ktoś spodziewał się, że Gąska będzie drugim tysiąc sześćset siedemdziesiąt, to mógł się trochę zawieść, bo ten serial to coś diametralnie innego. Jest tu kilka naprawdę udanych pomysłów, które już na tym etapie pokazują, jaki jest w tym serialu potencjał. Czuję po tym pierwszym sezonie pewien niedosyt i mam naprawdę ogromną nadzieję, że twórcy dostaną szansę na to, aby ten koncept rozwinąć i że przyjdzie nam poznać dalsze losy tych bohaterów. Zwłaszcza że finał sezonu zostawia nas z naprawdę potężnym cliffhangerem. Jestem jednak bardzo ciekawy waszej opinii. Czy widzieliście już Gąskę? A jeśli tak, to co o niej myślicie? Czy chcielibyście poznać dalszy ciąg tej historii? Czy uważacie, że lepiej poprzestać na tym, co już dostaliśmy? Odmykam dyskusję i do usłyszenia.